Wymienimy od razu oleje i w skrzyni, i w silniku, nie wiemy, co tam jest. Ktoś zdejmował miskę. W jakim celu?
Wykładziny mamy ogarnięte, tak powiedzmy na dziewięćdziesiąt procent.
Uwaga, daję prądu.
Halo, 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 halo. Weź ten Apple nie działa jakiś kurde. Najnowsza wersja, widzicie? W przyszłości już można wszystko oglądać, mikrofala, wszystko w jednym. To jest licznik do naszego Brabusa. Zrobiliśmy zakupy, parę rzeczy poprzychodziły, jeszcze nie wszystko, bo nadal szukamy. Nie jest łatwo i nie jest tanio. Licznik droższy niż do Porszawy, tysiąc pięćset euro, czyli ponad sześć tysięcy złotych.
Rzuć tam obok.
Rzucę, rzucę go. Najważniejsze, od czego mogliśmy zacząć, jak widzicie, tunel środkowy i schowek. Zrobiliśmy błąd, nie ograliśmy wam to w pierwszym odcinku, co mówiliśmy, co wam wyłożyliśmy, tak wszystko ładnie, co w aucie było, to leżało jeszcze u szefowej w bagażniku. Jak żeśmy auto odbierali, ale jak żeśmy otworzyli go, no to tak nie chcieliśmy, żeby nam się to bardziej uszkodziło, dlatego włożyliśmy to do bagażnika. No i po prostu zapomnieliśmy wam to ograć, pokazać. To mamy i dobrze, też troszkę zaoszczędziliśmy, bo jakbyśmy mieli to kupywać, też nie tania sprawa. Natomiast to musieliśmy dokupić i to musieliśmy też dokupić z karbonu, bo przeważnie jest to aluminiowe, jest dużo tańsze, a to nie było takie tanie. Szukaliśmy niby dekory, ale nie byliśmy pewni, czy to przejdzie, bo to dekory jakieś z Chin. Także kupiliśmy takie na eBayu, w Niemczech to było wystawione tysiąc czterysta euro, czyli prawie sześć tysięcy złotych. Same te osobne temaciki tutaj, zegarek, to na przykład chcecie osobno kupić, tysiąc pięćset złotych, tysiąc pięćset złotych, tysiąc złotych. Takie to są ceny. Bardzo to bolało, ale no chcieliśmy kupić, musieliśmy kupić. To jeszcze było bardzo drogie. Tańsze niż do Porszawy, to jest nawigacja, też chyba główny komputer jak w Porsche. Nie wiemy, czy będziemy musieli go dopisywać, czy nie dopisywać. Zaraz w sumie będziemy też to znowu podłączać i będziemy próbować oczywiście dalej startować auto. Może nam się tym razem uda. To kosztowało dwa i pół tysiąca złotych w takim stanie, jakim widzicie. Z Niemiec, eBay, Kleinanzeigen, jak ktoś tego nie zna. To są takie ogłoszenia, nie licytacje na eBayu, tylko takie ogłoszenia. Dużo prywatnych ludzi tam wystawia. To jest sterownik pompy paliwa.
Od pompy paliwa?
Ile on kosztował?
trzysta złotych chyba.
trzysta złotych, nie było tam tragedii. Tak, dokładnie.
To udało się znaleźć w Polsce, to antenka standardowa, pięćdziesiąt złotych.
Do K L S-a tak, pięćdziesiąt, tak samo do Porsche, nawet tak samo wygląda w sumie. Sterownik skrzyni.
Kosztował chyba pięć i pół stówy.
Tak.
I tutaj jeszcze ten sterownik pod nogami, on też jest jakiś tam główny, ten był droższy, bo chyba około tysiąca, nie?
Tak, dokładnie. Wybaczcie, nie pamiętam do czego on jest, ale najwyżej numery sobie wbijecie i sobie sprawdzicie. Troszkę znowu kasy wydaliśmy, podłączamy to, nie wiemy co to w ogóle z tą naszą skrzynią i czy ten sterownik będzie trzeba dopisywać. Prawdopodobnie tak, ale może tylko będzie trzeba dopisywać V I N samochodu, a nie koniecznie do, powiedzmy, immobilizera, żeby to auto wpaliło. Zobaczymy, naczytaliśmy się trochę, różne są opinie. My będziemy pierwsi i wy też i się dowiemy.
Pierwsze co montujemy, mały taki wyświetlacz, zwany licznik. Czekajcie, jakoś tu muszę się wbić. W tych nowszych Mercedesach, jak już macie skrzynię biegu wajchę tutaj przy kierownicy, nie ma blokady kierownicy na kolumnie.
Tego, co czytaliśmy właśnie, nie ma tutaj, bo też szukaliśmy, że może będzie potrzebna, tak jak w Porsche też mieliśmy z nią problem, ale właśnie znaleźliśmy, że tutaj jest w skrzyni biegów. Jest tam jakiś sterownik, coś, no zobaczymy, co to się wydarzy. Mamy cichą nadzieję, że może też do tego sterownika się ktoś dogrzebywał, dlatego nie było oleju.
Dokładnie, tak, spuścili olej i chcieli się do niego dogrzebać, coś tam chcieli kombinować, może to był ten powód. Na razie zamontujemy tą. Raz, dwa.
Raz, dwa to mówię, raz, dwa, dwa.
Raz, dwa, tak, trzy, cztery, cztery wtyczki.
<laughs>
Jest jeszcze piąta.
A, widzisz.
Okej, pięć. Na razie tylko tak, o, włożę. Montować.
Za szybko nie będziemy jeździć.
Tak, będziemy przyspieszać, będę trzymał w razie czego. Kolejne sterowniki. Ten jeden, co przed chwilą nie wiedziałem, który on jest, od czego on jest raczej, czyli one są bardzo podobne. Ten sterownik jest od skrzyni biegów, a ten jest prawdopodobnie od sterowania mostem, mostu.
Coś od napędu na pewno.
Od napędu coś. Ważne, że wiemy, gdzie trzeba podpiąć, <laughs> musimy wiedzieć, od czego jest.
A jeździć, obserwować.
Tak, jeździć, obserwować. <laughs> Gwarancja jest do bramy.
A potem się nie znamy?
Brama jest blisko, więc mamy luz.
Cyk, ta idzie tu, ta idzie tutaj, tak. Ten nie ma już wyboru, musi iść tu, teraz. O, jest.
No, bo to musi cyknąć.
No musi tak, wszystko ma swoją kolejność.
Dobra, ten jest pod fotelem tutaj gdzieś pasażera.
No. Tak, tego zostawiliśmy ten plastik, żeby to też odróżnić. Niby źle się nie da podpiąć, ale żeby nam się nie pomieszało też.
A, żeby się nie okazało, że będziemy pierwsi, którym się uda źle. <laughs>
Jest.
Jeszcze taka mała środkiem.
A, bo to wiesz, przed kamerą.
No, no, ja wiem, stresujesz się.
<laughs> Tutaj już druga nie szła, czy co?
Nie, nie, tu jedna była.
Jedna tylko.
Co jeszcze mamy? Główny komputer.
Najważniejsze, dobra.
Dobrze, chociaż kolory. To jest chyba do środka.
Góry. Coś mało, coś musi być więcej. To jest sterownik airbagu, którego jeszcze nie mamy. Jest zamówiony, kupiony, ale jeszcze nie doszedł.
Tu mam jakieś wtyczki.
Panie, to nie mieszaj tak.
Od czego one są? Leżały!
No, do tyłu położę.
Ale to...
Wybierz którąś, ale to czekaj.
Ale znowu za dużo mamy.
A tak się chwaliłem, że się nie da, że podłączyć. To jest ewidentnie to.
No ta duża kostka pasuje chyba, nie?
Brązowa, ale to też tu podejdzie.
Bo tu górą idzie jeszcze jakiś sterownik, którego też nie dostaliśmy. Coś tutaj miało być.
A, ten, bardzo ważny, S O S.
Wyjdzie na to, że tu będzie wiązka ta, co masz w ręku, to idzie do tego komputera, a to do S O S-u.
A to będzie szło do S O S-a? Muszę to znowu wypiąć. Cięcie.
Wracamy po krótkiej przerwie reklamowej.
Po krótkiej ładnie wyszło, wszystko dobrze. Pomyłki nie było, wszystko ok. No tej się nie da tu pomylić. Nie da się pomylić, ale powiedziałbym, że czegoś tu brakuje, żeby wtrafić, ale nie powiem tego. Panie, co to jest? Nie śmiej się tam, ja?
Wydaje ci się tylko.
Five hours later. Odpinamy znowu.
Mamy nowe wnioski, poszukaliśmy tego modułu u góry, co ma być. Ten moduł S O S, czy tam on się nazywa Telematic, nawet go nazywają. I wygląda na to, że do niego idą właśnie trzy wtyczki. Dwie takie antenowe, jedna brązowa, jedna właśnie taka mowa plus to, więc wpadliśmy na pomysł, że jednak to odepniemy i po prostu to osobne całe idzie do S O S-a, którego nie mamy.
Raczej tego nie mamy. Zostaje nam brązowa, która by podeszła tu. Niebieska jest tu i kremowa jest tu.
I może nam to po prostu wszystko się łączy.
No nie, no teraz logicznie nawet zobaczcie, no, że to jest osobno wszystko, tak?
Tak, osobno całkiem. To jest właśnie to, jak się w ciemno wszystko robi, niestety, no ale wy nie będziecie musieli w ciemno.
Podepniemy to. Tak.
Jak będziecie robić swoją G-klasę, to będziecie widzieli już co i jak.
Dokładnie. No i wiecie, no tu jest wyjątkowo tak, że akurat te wtyczki podejdą w różne miejsca.
Tak, zwykłe takie antenowe, no.
Przeważnie tak nie jest. Mhm. O, i teraz tak, teraz to jest logiczne.
Pasuje.
To nam zostanie. Na razie położymy, bo to i tak jest połamane. Ten uchwyt trzeba osobno zamówić.
Numer jest to nawet w razie czego, jakbyśmy nie znaleźli, to w serwisie można zamówić.
Tak, tak, ale to jest takie same rozwiązanie jak w Porszawie. Tam też taki uchwyt był i ten S O S się wciska jakoś.
Tak, podwójne, no, no.
Kolejna droga zabawka. Ten piękny panel tutaj.
Teraz będzie wyglądało.
Tak, niebieska to niebieskie. Wszystkie, wszystkie. Teraz to sobie tu wsuniemy. No i jednak muszę tu śrubeczkę jakąś dać. Oczywiście śrubka mi wpadła. Na jeden się trzyma na razie.
Ciekawe, czy wszystko działa, będziemy testować.
Tak, za taką kasę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, następne sterowniki. Ten... O! Naprawiłem. Cyk. Jest. Tutaj gdzieś to widziałem na schemacie jest. Jest.
To co? Wjeżdżamy tunelem.
Mamy wszystko? To co teraz próbujemy, nie? Damian, dawaj power. No, uwaga.
Ja. Kurde, strzela.
Uuu.
Ty świeci.
Pompka. Ale zobacz tu, jak pięknie podświetlone.
No.
Licznik działa. Tutaj podświetlenie też.
Chyba nie wybuchnie, co?
Chyba nie.
Jak nie wybuch, to już nie wybuchnie.
Jak licznik jest, to też w lusterku tu się świeci.
Martwe pole, żeby jeszcze samochód nie był martwy, to będzie pięknie.
Martwe pole, tak. Co ma tu za błąd? Battery malfunction. Coś z baterią. Dobra, co, kolejna próba?
I jeszcze wspomnij, bo ten był przewód hamulcowy odkręcony. Dlaczego? Nie wiem. Ale udało się skręcić, więc pasuje. Jest upowietrzony i teraz już pedał hamulca normalnie działa.
Nie tylko wtyczkę od skrzyni biegów odłączyli, też przewód chyba.
Może żeby szybciej jechał.
Możliwe. Wszystko się tutaj świeci, jak widzicie. S O S nie jest podłączone, nie mamy. Bateria. Tutaj jeszcze takich parę drobiazgów. Pension, no.
Nawigacja działa.
No, jesteśmy w Brampton. To Bram Road. No, nie całkiem się zgadza, no ale okej.
No bo not ready.
Kluczyk mam. Położę go tutaj. Łapiemy teraz tu za przycisk Hampel. I nic, Damian.
A, to jeszcze dzisiaj nie pojeździmy.
No nie, jeszcze jednak nie.
Skrzynia biegów. Mamy problem i tutaj, znaczy czy mamy, zobaczymy, ale bardzo nas zaniepokoiła i tutaj tak samo jak wiecie w Topielcu skrzynia też nie chce z nami współpracować, więc <laughs> nie mamy jakichś najlepszych scenariuszy, ale do rzeczy. Szukając modułów, popytaliśmy trochę elektryków, pogadaliśmy też z ludźmi, co handlują i tak dalej, dowiedzieliśmy się, że na sto procent skrzyni jest moduł, który właśnie działa jako blokada. Nie ma tu typowo takiej blokady, jak już wam wspominaliśmy, na kolumnie kierowniczej, ale jest taka blokada skrzyni biegów i na sto procent trzeba zakodować ją do samochodu. Znaleźliśmy firmę, która to ogarnia, ale musimy wyjąć to ze skrzyni biegów i razem z modułem od skrzyni pakować, wysłać do nich i oni dopiszą nam to do tego pakietu startowego, który mamy.
Żeby to odpaliło, żeby chciało jeździć, no zobaczymy. Wstępnie z nimi rozmawiałem, mam to spakować, im odesłać, wszystkie dane tam później podrzucić, jeszcze dadzą mi znać dokładnie, co potrzebują. Biorę się za robotę, muszę zlać olej ten, który świeży wlaliśmy. Teraz będzie na pewno. I później całą mechatronikę trzeba zjechać na dół i dobrać się do tego sterownika, modułu. No zobaczymy, jak to wygląda. Sam jestem ciekawy. Jesteśmy sobie już pod autem. Miło tutaj się leży. Mam już tutaj naszą kuwetkę. Jak pamiętacie, ten wlew, wylew oleju jest w tym miejscu. Teraz powinno to chyba bardziej zadziałać. Ostatnio no brak oleju sprawił, że raczej to nie było tak, jak być powinno. Czyli tą najpierw nakładką ściągamy ten dekielek. No i widzicie, wtedy nic tam tutaj nie leciało. Teraz widzimy, że się zlewa. Tfu, jeszcze pluje na mnie. Ale właśnie, powinniśmy tym narzędziem coś tam majstrować. No i tak właśnie to powinno wyglądać za pierwszym razem. Te śrubki, powiem wam szczerze, że wyglądają tak trochę jednorazowo, bo są aluminiowe. Jak sobie odkręcam tym udarem, one będą do wymiany razem z michą. Ale tak za pamięci, bo pod ostatnim filmem czytałem, że mamy tutaj jakiegoś pana, który pracuje w serwisie bodajże w Mercedesie. Wspominał o wymianie oleju, że nie trzeba wcale tej sondy i że można takim patentem właśnie z tymi liczbami. Odpalenie i tutaj kręcenie na te numerki, czy jest sto procent pewna, bo jeżeli jest pewna, no to wymienimy sami i właśnie w ten sposób, a nie będziemy jeździć do jakichś serwisów. Więc jakbyś kolego mógł się tam jeszcze odezwać, to byłbym bardzo wdzięczny za informację. Każdą bardzo chętnie przyjmę. Podniesiemy sobie tutaj skrzynię biegów, złapiemy za reduktor, podniesiemy do góry, żeby nam wyszła tu z mocowania, bo inaczej nie wyjedzie nam niestety miska. Tylko się wam wydaje, że nogą podnoszę. Kamera cała, jest nieźle. Mamy zdjętą michę, zobaczcie, tak wygląda cała mechatronika. I gdzieś podobno na niej na górze jest właśnie ten cały moduł. Żeby to zdjąć, musimy odkręcić śrubki, ale tak, trochę się doczytałem, troszkę usłyszałem. Więc widzimy tutaj dwa rodzaje śrub. Są takie ciemniejsze, jakby z tą większą taką główką, i takie jaśniejsze z taką płaską główką. I właśnie te jaśniejsze z płaską główką musimy odkręcić. Wtedy nam zjeżdża cała mechatronika. I tak naprawdę na środku ich nie widzę i jeszcze są, powiedzmy, o, tutaj na końcu. No i widzowie, mamy to. Ściągnąłem jakoś całą tą mechatronikę. Nie jest to może jakoś bardzo trudne, ale na pewno bez podnośnika bardzo mokre.
<laughs> Lało mi się po rękach, po twarzy. A mi niestety się trochę śpieszy, bo muszę to jeszcze dzisiaj spakować i wysłać, więc odkręcałem tak jak szło. Czuję, że w oleju jestem cały i dzisiaj prysznic będzie chyba w zmywaczu do hamulców. To czarne to wszystko. To jest właśnie ten sterownik. Jego odkręcamy tutaj tymi imbusami. Nie, też są torksy. Udało się zdjąć, tak zobaczcie, wygląda góra tej mechatroniki bez tego sterownika. A tutaj mamy sterownik. Trzymał się tak naprawdę na tych śrubkach, czyli tak jak było na instrukcji, ale aż musiałem jeszcze raz spojrzeć, bo powiem wam szczerze, były tak mocno dokręcone, że aż myślałem, że to <laughs> jakieś urywalne albo coś. Tak się prezentuje ten sterownik. Jak go programują, nie mam pojęcia. Zaraz go pakuję tu w folię, kartonik i wiozę zaraz do paczkomatu, więc widzimy się, jak wróci.
Damian, paczka przyszła, moduł do skrzyni.
Nie różni się niczym, wygląda tak samo jak wyglądała, no bo w zasadzie czym się miałaby różnić. Kładę się znowu pod auto, montujemy to, składamy i działamy. Nie mam jeszcze za bardzo pomysłu, jak to najlepiej zrobić, więc będziemy improwizować i składać. Najgorsze jest to, że ona wcale nie jest taka lekka. Jestem już cały w oleju, co też nie jest zbyt miłe i przyjemne, ale mam śrubkę. Pierwsza. Zobaczymy, czy będzie pasowała. Kapie mi na ryj. Nie jest to najlżejsze jeszcze w tej pozycji. Nie jest to zbyt przyjemne, ale tak, mamy wstępnie zaczepione. Dwie śrubki są na razie wkręcone, złapane, nie spadnie nam to na twarz. Trochę nam tu kapie oleju. Dokręcam resztę śrub. No i zakładam michę z powrotem. Wlewamy olej i mam nadzieję, że zapominamy o sprawie. Wszystko poskręcałem, miska założona. W zasadzie tak jak myślałem, że te śruby są aluminiowe i są kiepskie. Przy każdej tak naprawdę wymianie oleju, no to normalna sprawa, że wjeżdżają te śruby, ale tak naprawdę przy każdym zdjęciu miski te śruby powinny być zmienione. Podjęliśmy decyzję, że na razie założymy, bo i tak będziemy wlewać olej, będziemy jeszcze odpalać i zmieniać ten olej, zmieniać miskę i od razu miał wjechać nowe śruby. I również wymienimy śruby, te, którymi przykręcałem mechatronikę. Też zamówimy nowe w serwisie, bo one też są raczej aluminiowe. Nie jest to duży koszt, a dla świętego spokoju po prostu je też wymienię. Miałem wam powiedzieć i oczywiście przy skręcaniu urwała się. Mamy tutaj jedną śrubę, zacząłem delikatnie ją dokręcać, urwała się. I to jest tylko potwierdzenie tego, że one są jednorazowe, więc teraz tak naprawdę chciał, nie chciał, muszę lecieć, zamawiać. Trzeba <laughs> wymienić te śruby, wezmę dwa albo trzy komplety najlepiej, bo zapewne jeszcze będziemy to zmieniać. Taka moja rada na przyszłość, róbcie tak samo, bo później tylko szkoda nerwów.
I kolejne zakupy dotarły do nas, cały czas wydajemy kasę i to nie mało, ale i tak jest, powiem wam dobrze, bo co niektóre rzeczy porównując ile w serwisie kosztują, a ile udało się używanych dostać za dobre pieniądze, to jednak zaoszczędzimy. Dobra, co to takiego? No to akurat w serwisie się udało kupić, trzydzieści parę euro, sto dwadzieścia złotych. To używka, blacha, która idzie pod nogi pasażera, ona zasłania te sterowniki, dwie i pół stówy złoty. To jest fajne, tanie było, też idzie tutaj kierunek tutaj tych wlotów, też idzie w M L-u, także nie tylko w G-klasie, dlatego siedemdziesiąt złotych sztuka, czyli sto czterdzieści. Moduł podgrzewanych tylnych kanap dwieście złotych.
Tutaj sterownik zawieszenia amortyzatorów osiemset złotych. Tutaj ten też kierunek.
Tak, to co nas zaskoczyło w sumie.
Tak, kierunek powietrza. Nowy w serwisie, ten kawałek plastiku ponad cztery i pół stówy, bo on idzie tylko do G-klasy. Ma też numer od G-klasy A cztery sześć trzy. Nam się udało za półtorej stówy kupić na Allegro. No i tutaj też się dało dobrze wyrwać też na Allegro. Burmester, wzmacniacz w serwisie ponad cztery i pół tysiąca złotych, tutaj tysiąc pięćset złotych. Też nie tylko w G-klasie idzie, także może dlatego też cena taka była. Także widzicie, bierzemy to wszystko i będziemy pomału montować środek. Zakupy nam dotarły, nie wszystko, ale dotarły nam te rzeczy, które są potrzebne, aby złożyć podłogę w G-klasie. Brakuje jednego sterownika, co idzie w tunel środkowy, tak? S O S.
Tak, S O S A.
I też ten uchwyt, co trzyma całe te główne radio, on jest ułamany. Byłem niby odebrać w serwisie, ale panu się przekręciły dwie liczby. Przyszła jakaś taka osłona, no na pewno nie ta. Ten uchwyt, co my potrzebujemy, tego dzisiaj nie włożymy.
Tak, której potrzebowaliśmy.
Ale środkowy tunel się składa, cztery śrubki, to jest chwila, moment, nie?
Tak, no i tak, i tak musimy go teraz wyjąć, bo jak widzieliście, no jest tak włożony, bo był włożony do tej naszej próby odpalenia, ale musimy i tak go wyjąć. Chcemy włożyć na pewno podłogi. Te moduły to wszystko oczywiście, co jest potrzebne tak naprawdę, żeby złożyć tą podłogę, włożyć wykładziny.
Tak. No dokładnie to. Wykładziny, fotele jeszcze nie wkładamy, bo jeszcze z boczków nam brakuje parę rzeczy.
Tak, bo jeszcze, tak, będzie wiadomo, jeszcze cały ten tył, kanapa i tak dalej, wiadomo, też musi być, jak dopiero złożymy bagażnik cały.
Tak.
Też jeszcze czekam na kilka modułów.
Przede wszystkim też musimy wszystko sprawdzić, każdą jedną śrubkę, bo nie wiemy, co było też rozkręcane, tak? Żeby to było wszystko bezpieczne.
Nie wiem, czy pokazywaliśmy, ale deska też jest luźna po prostu cała lata, więc musimy też przejrzeć wszystko dokładnie.
Tak. I zawsze już to będzie trochę lepiej wyglądało, bo już wykładziny będą w środku. No i oko cieszy po prostu, bo widać, że jednak coś z auta zostało złożone.
Coś idzie do przodu, tak, coś idzie do przodu, wiadomo.
Tak. No i przede wszystkim też wkładamy wykładzinę dlatego, ponieważ z elektrykiem rozmawialiśmy, możemy wszystko podopinać, to co mamy, składać ile możemy. Tak naprawdę możemy gotowe auto złożone już dowieść do elektryka, jak wróci z urlopu, ponieważ to wszystko będzie już programowane online, zmieniane będą numery W I N w tych sterownikach, bo to musi wszystko współgrać. Tak jak z Porszawą, wielka szkoła, my tego nie umiemy i po prostu ostatnie szlify będzie robił znowu elektryk.
Tak. Dlatego też nam kazał przyprowadzić już gotowe auto. No i też dla nas minus, że dopiero usłyszymy, czy działa i w ogóle jak to wygląda, dopiero jak poskładamy.
Tak. Do końca nie wiadomo, trzyma napięcie i auto jajko niespodzianka.
<laughs> Tak. Więc trzymajcie kciuki, żeby to chodziło.
Co tam, Damian, przykręcasz? To jest ta blacha, tak?
Tak blacha, co nam dzisiaj przyszła, coś mi tu nie bardzo pasuje, ale cholera to ogarnie.
Wtyczki wszystkie podpiąłeś tam na dole?
Jeszcze żadną, na razie odpiąłem. Tylko że tu pasuje w otwór, a tu nie pasuje. Myślisz, że tak ma być?
Raczej nie. Trzyma się, jest dobrze.
Jeździć, jeździć obserwować.
Ile walczysz z tą blaszką?
Chwilę. Poddała się. Blacha się poddała, ja też się powoli poddaję.
Teraz tylko sterownik został, tak? Jak to mówiłeś, pięć minut roboty.
Plan był na pięć minut. Siedzę już chwilę więcej.
O, udało się. Jeszcze wtyczki.
Proszę bardzo. Oryginał.
Pięknie.
Mamy to.
Damian w pięć minut przykręcił wzmacniacz, a ja teraz w minutę, mam nadzieję, przykręcę pedał gazu.
No popatrz.
Panie, nie zawsze musi być tutaj skomplikowana rzecz. Trzeba przykręcić, bo tu będzie ciśnięcie, mocne ciśnięcie.
Tam będzie cały czas podłoga. Półtora minuty. O, ale kierownica został w spokoju, co ty?
Dobra. Jest, udało się.
Trzyma się?
Trzyma się.
No a w serwisie wymiana pięćset netto, widzisz? <laughs> Mamy wstępnie ogarnięty środek. W sumie czy ogarnięty? Ciężko to nazwać ogarnięty, ale wreszcie widać jakieś efekty. Jest teraz już w całości podłoga. Wykładzinki nasze pięknie wyprane i dużo ładniej się już prezentują w samochodzie na pewno niż na podłodze, więc cieszy to oko. Te moduły, co były w podłodze, mamy też pomontowane wszystko. Nie zapomnieliśmy chyba o żadnym, się przekonamy.
Będzie na ciebie, jak zwykle.
<laughs> Przewody wszystkie zostały podpięte, te co mieliśmy tutaj, jak widzicie, zostały tylko z fotela, cała wiązka. To idzie wszystko do fotela, tam ma być jeszcze jakiś moduł. Tu no, jak widzicie, no nie przykręcamy, bo mamy połamany ten plastik tutaj. Cały czas to wypada, haczy, więc nie ma sensu. Musieliśmy tu złożyć tak, żeby to ładnie wyglądało, ale w sumie bez sensu byłaby robota. Złożyliśmy tą podłogę i w sumie tu z podłogą mamy temat zakończony. Teraz co zostało? No reszta, tutaj progi i tak dalej.
Podamawiać tę resztę małych rzeczy, nie? Tu jakieś listwy, nie listwy.
No jeszcze wiadomo, no brakuje trochę tych rzeczy.
Tak.
Deski na pewno, bo już tak wstępnie rozglądaliśmy się i będzie duży problem. Musi być to w kolor, tak jak udało nam się ten centralny tunel dokupić. Tak reszta musi być tutaj w kolor i zobaczymy, bo póki co w ogóle nigdzie nie było. W ostateczności będzie trzeba do serwisu się uśmiechnąć, ale liczymy, że nie, bo pewnie będą koszty potężne. Tak jak pamiętacie z topielca, ta jedna plastikowa listwa po sto dwadzieścia euro bodajże, nie? Liczymy, że nie będzie trzeba do serwisu, tylko że się uda znaleźć używkę. Ale tak, zaczęło się robić bardziej przytulnie na pewno.
I teraz nawet lepiej widać, no wiadomo, te przebarwienia, co mówiłem tutaj, co nie dałem rady. Już to wygląda bardziej jak samochód, nie? No i to by było na tyle dzisiaj. Środek ogarnęliśmy, tak jak widzieliście, wykładziny, sterowniki, co są w podłodze i tak dalej, i tak dalej.
Odpalić się nie udało.
Tak, no bo to wiadomo, sterowniki muszą być dopisane, to nic nie da.
Oczywiście. Tak, no udało nam się tą skrzynię też, tak, wymienić ten moduł, więc też mamy to jedno z głowy. Czy działa? Dowiemy się oczywiście, jak odpali auto dopiero, więc też czekamy.
Chcieliśmy wam przekazać, że po prostu jest czas urlopowy, mamy problem, ponieważ i topielec, od niego też trochę odniesiemy, jest u elektryka, ale sterownik tylko. Czekamy, programowanie to jednak długo trwa, kolejki, nie kolejki, urlopy, no i nam się też to przeciąga trochę. Wy jesteście cały czas na bieżąco, bo wcześniej mieliśmy materiał, sami wiecie, do przodu nagrany. Dogoniliśmy już ten cały materiał i całą naszą robotę, także jesteście prawie na żywo, tak?
No dokładnie, z topielcem praktycznie już wcześniej byliśmy na żywo.
Nie na tygodnie. Tak.
Tak naprawdę takim przerywnikiem była G T cztery, którą widzieliście jeszcze na starym warsztacie. Tu niestety, ale topielec też czeka właśnie na elektryka, więc tam cały czas praca tak naprawdę nasza stoi. Jeszcze widzicie, leżą półki pełne części, więc też czekamy. Tutaj problem z częściami to jest pierwsza rzecz. No i druga sprawa również elektryk. Wstępnie rozmawialiśmy już, co trzeba i tak dalej, mamy poskładać, ale nie jesteśmy w stanie wyrobić się na kolejny odcinek za tydzień.
No i nam też się trochę należy urlopu, co nie?
Ostatnio w tamtym roku było przerywane, raz Damian, potem ja pojechałem, teraz jakoś się razem chcemy się wybrać. No i po prostu zrobimy teraz tak, że następny odcinek dopiero w cudzysłowie no, będzie w lipcu. Już mamy nadzieję, będziemy mieli resztę części do G-klasy i ogramy wam już, jak będziemy finalnie składać, ewentualnie wyjazd do elektryka, no bo nie chcemy też robić wam odcinków po dziesięć minut, że przykręciliśmy dwa, trzy elementy, tak? No wiadomo, te odcinki mają być dłuższe, macie też coś dziać. Jest lato, troszkę odpoczniemy, troszkę poczekamy na te nasze tematy, nadgonimy trochę materiał i wtedy wam będziemy ogrywać znowu fajne, dłuższe filmiki.
Nowego projektu nie mamy. No mamy tutaj te dwa samochody zakupione, no też musimy coś najpierw sprzedać. Niestety nie jesteśmy w stanie kupić trzech czy czterech takich projektów na raz.
Co do tych licytacji, wiecie, że my licytujemy te samochody, ale też zrobimy jeszcze osobny odcinek o tym, ponieważ te licytacje też się odbywają, można nawet nie powiedzieć, że to są licytacje, tylko bardziej przetarg, czyli dajecie cenę na pewien samochód, obliczyliście sobie i taką cenę dajecie i wtedy czekacie na koniec licytacji. Dopiero na końcu dowiadujecie się, które miejsce zajęliście. Jak zajęliście pierwsze miejsce, to jeszcze trzeba czekać, czy ubezpieczalnia zgodzi się na tę cenę, bo nieraz jest tak, że auta po dwa, trzy razy są wystawiane, ponieważ chcą osiągnąć jak najwyższą cenę. Nieraz jest tak, że po prostu trzy miesiące licytujecie, oddajecie jakieś tam różne kwoty i te auto jednak nie wygrywacie. Także to nie jest też, że można sobie wybrać, licytujesz, wygrywasz, odbierasz.
Tak. No i tak jak dobry przykład z G T cztery, po wygraniu czekaliśmy dwa miesiące na fakturę z Porsche Finance bodajże. I też to był kolejne dwa miesiące, które tak naprawdę byliśmy w plecy, bo auto już zapłacone, no ale niestety nie mogliśmy odebrać, bo tam papierkowa robota i tak dalej. Więc to wszystko tak po trochu wpływało na to, że ten materiał tak nas dogonił na tyle bardzo, że nie jesteśmy w stanie teraz robić wam takich normalnych, porządnych odcinków, jakbyśmy chcieli.
Dokładnie.
No dlatego właśnie musimy zrobić małą przerwę.
Jest jak jest, nie możemy na razie tego zmienić. Także widzimy się w lipcu, puścimy wam już fajny jakiś odcinek. Myślimy, że G-klasa już będzie w miarę złożona kompletnie. No i Topielec, też czekamy. Zobaczymy.
Chcemy w te wakacje zakończyć tak to z przytupem, żeby wyjechać jednym i drugim i też się trochę pobawić.
Dokładnie. No i jak zwykle subskrybujcie, lajkujcie. Jesteśmy na Instagramie, na TikToku. Jak będzie nowy odcinek wychodził oczywiście tydzień wcześniej. Będziemy to wypuszczać i na YouTubie, jako Reels, na Instagramie, na TikToku, wszędzie.
Więc obserwujcie nas. Widzimy się niedługo.
Widzimy się niedługo.